Witam Was w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Aktualnie, no, nie gram od nowa. To jest mój prywatny save. <clears throat> No i sobie pomyślałem, że nagram odcinek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak, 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 jaka będzie oglądalność. Aktualnie łąkę sobie wykosiłem. Na siano kiszonkę planuję zrobić. Trzeba to zgrabić, co już jest wy-, wykoszone. Mapa to osada. Oni to Ferguson. No, Ferguson. No dobra, łączkę, łąka ładnie wykoszona. To grabić można zaczynać. Trochę tego jest, tej łąki. Dwie łąki połączone w jedną. No i jeszcze sobie to zwinąć i owinąć. A jeszcze później też i zebrać. Trochę jest roboty, nagrywa się w ogóle? Dobra, nagry-, nagrywa się. Gram na klawiaturze. Też można i na kierownicę, ale mi się nie chce pod, pod, podłączać. Szczerze mówiąc. Dobrze się gra i na klawiaturze nawet. W miarę dobrze. Nie wiem, jaka byłaby oglądalność farminga, taki próbny odcinek. A w sumie mogę wam moją gospę pokazać. No to jeszcze mam Combine Claas Maxi. No, sto osiem L S. Pająk, siewnik, kosiarka, owijarka. Prasa rująca. Header jak zawsze. Kultywator. Tur. Przyczepa na mleko. Paszowóz. Beczkowóz. Rozrzutnik. Obciążnik, widły do palet. Pług. I tutaj przy przyczepy, jedna, druga i, i do bel. Jeszcze belek trochę mam z kiszonki.
Jeszcze jest też i kiszonka. Tutaj obornik. A tutaj jeszcze mam trochę kiszonki, jeszcze trochę zostało z trawy. Oczywiście. No i czterdzieści krówek posiadam. Trzeba jakoś zarabiać. No cóż. Zobaczymy, jaka będzie oglądalność. Jeśli będzie mała, to nie będę więcej nagrywał. Więc taki próbny odcinek. To tyle, do następnego. Trzymajcie się, cześć.